So first up today, we're searching for an animal that has developed a reputation for being a scary and ferocious hunter.
Rozpoczniemy od zwierzęcia, które jest uważane za przerażającego zabójcę.
An animal whose very name is enough to send a chill down your spine.
Na sam dźwięk tego słowa dostajemy gęsiej skórki.
The tiger shark, named for its distinctive vertical stripes.
To żarłacz tygrysi, który zawdzięcza swą nazwę charakterystycznym pasom.
Today, I'll be working with a team of shark researchers led by tiger shark expert Richard Fitzpatrick.
Towarzyszy mi dziś zespół ekspertów pod kierownictwem znawcy gatunku, Richarda Fitzpatricka.
Richard will be helping me find this elusive predator.
Pomoże mi znaleźć nieuchwytnego drapieżnika.
So Richard, why is it so important that we track sharks and perform research on them?
Dlaczego tropienie i badanie rekinów ma tak duże znaczenie?
It's important for two reasons.
Z dwóch powodów.
If we want to protect them, we need to know where they live and how they move and what seasonal movements they have.
Jeśli chcemy chronić te zwierzęta, musimy wiedzieć, gdzie żyją, jak się poruszają i dokąd pływają.
But also that same information is really important for us to reduce human-shark conflict.
Te same informacje pomagają redukować konflikt między rekinami a ludźmi.
So this small amount of momentary stress is very important for both species.
Niewielki stres ma znaczenie zarówno dla nich, jak i dla nas.
Exactly.
Tak.
Gee, this is some heavy artillery we got here, mate.
Macie tu ciężką artylerię.
Yes, big fishing gear, big fish.
Porządny sprzęt wędkarski.
As soon as you see the little boy at the end go down, then you know something's on.
Kiedy boja zniknie pod wodą, to znak, że coś chwyciło przynętę.
Ah, there's something on the surface behind over there.
Widzę ją na powierzchni.
Oh, here we
Zaczyna się.
Here we go, here we go.
go, here we go.
Boja właśnie zniknęła.
The buoys have just gone off. There's a good chance this is actually the tiger shark.
To może być żarłacz tygrysi.
It's a tiger.
Żarłacz.
Yep.
Mamy go.
Oh!
Załóż mu pętlę.
Yeah, mate. It's hard to explain just how strong this animal is.
Bardzo trudno wytłumaczyć siłę tego zwierzęcia.
Tiger sharks are big, really big.
Żarłacze tygrysie są ogromne.
These ocean giants have been recorded to grow up to 5 meters.
Dorastają do 5 metrów długości. Są dłuższe od samochodu osobowego, a do tego ciężkie.
That's longer than your family car. And they're heavy too, weighing in at around 800 kilograms.
Ważą 800 kilogramów, tyle samo co dwa konie wyścigowe.
That's as heavy as two racehorses. So how do tiger sharks maintain their massive figure?
Jak udaje im się utrzymać taką posturę? Po prostu dużo jedzą.
They eat a lot. In fact, tiger sharks will eat just about anything, from dead fish to scraps of metal, which is why sometimes they are referred to as the garbage cans of the sea.
Pochłaniają dosłownie wszystko, od martwych ryb po skrawki metalu. Właśnie dlatego bywają nazywane morskimi śmietnikami.
But don't let the tiger shark hear you call them that.
Nie pozwólcie tylko, by się o tym dowiedziały.
What an impressive animal.
Co za wspaniałe zwierzę.
They are beautiful, aren't they?
Jest też bardzo piękne.
And dangerous.
To prawdziwe, umięśnione maszyny.
Tiger sharks really are a powerhouse of muscle.
Są zbudowane niczym torpedy.
They are built like torpedoes. Or maybe we built torpedoes like tiger sharks.
Choć może to torpedy przypominają rekiny.
It's hard to believe such a heavy-bodied animal like this has a skeleton made entirely of cartilage.
Trudno uwierzyć, że szkielet tak potężnego zwierzęcia składa się wyłącznie z tkanki chrzęstnej.
And that's the same stuff as your nose and your ears.
Tej samej, która jest budulcem naszych nosów i uszu.
And because cartilage is lighter and more flexible than bone, this gives a shark greater maneuverability and dexterity when swimming and especially hunting.
A ponieważ jest lżejsza i bardziej elastyczna od kości, zapewnia rekinowi sprawniejsze manewrowanie i zwinność, szczególnie podczas polowania.
They are built for hunting from head to tail.
Są stworzone do zabijania.
Have a look at this extremely impressive caudal tail.
Spójrzcie na jego ogon. Ta połowa jest znacznie dłuższa od tej.
Extra long upper lobe, short lower But also there are raised or cartilaginous ribs that are lined along this actual upper lobe, and this gives it that rigidity and firmness that allows it to kick it through the water like a large, powerful paddle.
Znajdują się w niej zbudowane z tkanki chrzęstnej ości, które utwardzają płetwę ogonową i sprawiają, że działa niczym potężne wiosło.
And that's why the sharks can swim so fast, especially these large hunting pelagic sharks like this tiger shark.
I właśnie dlatego żarłacze pływają tak szybko. Szczególnie te największe, pelagiczne, takie jak żarłacz tygrysi.
As well as this powerful tail, the sharks have developed another adaptation that allows them to minimize friction and drag when swimming through the water.
Kolejna adaptacja ewolucyjna pozwala im minimalizować siłę tarcia i opór wody.
This adaptation covers them from head to tail.
Pokrywa całe ich ciała.
It's its skin.
To skóra.
It's remarkably smooth one way and abrasive the other way.
Z jednej strony jest niezwykle gładka, z drugiej bardzo szorstka.
Coarse, almost like sandpaper.
Przypomina papier ścierny.
You wouldn't want to do this too many times.
Lepiej tego nie powtarzać, bo można sobie zedrzeć skórę z dłoni.
It'll probably take the skin right off your hands. Shark skin is made up of thousands of tiny individual structures called denticles, made from similar materials as their razor-sharp teeth.
Ich skóra jest pokryta tysiącami łusek plakowych zbudowanych z tkanki podobnej do ich ostrych zębów.
They're aptly called skin teeth.
Są pokryte warstwą zębiny i hydrodynamiczne, więc pozwalają wodzie opływać żarłacza tygrysiego, czyniąc go szybszym i bardziej zwrotnym.
These denticles are super hydrodynamic, allowing water to flow smoothly and quickly over the skin, making the tiger shark faster and more maneuverable.
A podczas polowania najważniejsza jest prędkość.
And when hunting, there is no substitute for speed.
Inżynierowie byli pod tak wielkim wrażeniem skóry rekina, że stworzyli powierzchnie przypominające łuski plakowe, które są wykorzystywane do budowy łodzi i samolotów odrzutowych, bo regulują opór powietrza i zwiększają wydajność maszyny.
Engineers were so impressed by shark skin that they have invented surfaces that mimic these denticles, which is now used on boats and jet planes to reduce drag and increase efficiency.
Okay, Phil, so jump in and have a look. And what I want you to look at is how well she is buccal pumping.
Możesz wskoczyć do wody, zwróć uwagę na to, jak pompuje polikami.
Okay, no worries. My goodness. So Richard's asked me to just quickly jump in the water and go around and do a quick inspection of the shark.
Zrobię to. Richard poprosił mnie, bym wskoczył do wody i obejrzał żarłacza.
What we're looking for is basically reflexes, making sure she's moving.
Obserwujemy jego odruchy, by upewnić się, że się porusza.
So I better get in the water, have a look at her breathing.
Pora wskoczyć do wody i przyjrzeć się oddychaniu.
Do not try this at home unless a qualified marine biologist asks you to, and even then, probably don't do it.
Nie naśladujcie mnie, chyba że poprosi was o to wykwalifikowany biolog morza. A nawet wtedy tego nie róbcie.
Below the waves is the tiger shark's domain.
Woda to królestwo rekinów.
They've got the upper hand.
Mają w niej przewagę.
Not only are they unbelievably strong and incredibly quick, they also have a super sense known as electroreception.
Są niezwykle silne i bardzo szybkie. Posiadają też wyjątkowy zmysł elektrorecepcji.
Powered by the ampullae of Lorenzini, this network of jelly-filled pores are scattered all over their faces like freckles.
Sieć wypełnionych galaretą porów, zwana ampułkami Lorenziniego, pokrywa cały ich pysk niczym piegi.
At close range, these pores can detect electrical impulses given off by a fish in the water.
Wyczuwają impulsy elektryczne wysyłane przez inne ryby. A to pozwala im lokalizować zdobycz nawet w mętnej wodzie.
This enables the shark to accurately pinpoint their prey, even in murky water.
Tak jest, żarłacz stanowi zagrożenie nawet w ciemnościach.
That's right, the tiger shark is just as deadly in the dark. She's breathing well, mate.
Oddycha bardzo sprawnie.
Healthy and she's moving quite well, mate.
Jest zdrowy.
How deadly? I don't think I'll stick around to find out.
Porusza się zwinnie. Czy jest niebezpieczny? Nie chcę się o tym przekonać.
Tiger sharks also use their electroreception to read the Earth's magnetic field like a compass.
Żarłacze tygrysie wykorzystują zmysł elektrorecepcji do odczytywania pola magnetycznego Ziemi.
And from a young age, sharks learn how to return to their preferred breeding and hunting site.
Już od wczesnej młodości wiedzą, jak wrócić na ulubione miejsca polowania i rozrodu.
Total length is 3 metres on the dot.
Ma dokładnie 3 metry.
This shark's health is our main priority, so once we've measured and tagged her, we'll release this toothy patient back into the wild.
Zdrowie rekina jest dla nas priorytetem. Po zmierzeniu i zaopatrzeniu w nadajnik wypuścimy go z powrotem na wolność.
Breathing well, she's moving quite well as you can see, but it's time to let go this apex predator so she can go keep the ocean in check and put those adaptations to good use.
Oddycha i porusza się bardzo sprawnie. Pora go jednak wypuścić, by dalej pełnił swą rolę w oceanie i poszukał sobie pożywienia, wykorzystując adaptacje ewolucyjne.
Go find some food.
Tiger shark.
Chyba możemy go odhaczyć.
There, manta.
Spójrzcie.
Look at the size of them.
To manta.
They're massive.
Cóż za ogromne zwierzęta.
I think they're actually in a feeding train at the moment.
Chyba wypłynęły na żer.
The reef manta are among the largest of the ray family.
Te, które żyją na rafie koralowej, należą do największych członków rodziny.
They belong to a group of rays known as mobula rays, and this family of rays have adapted to literally fly through the water and sometimes the air.
To tak zwane mobule. Nauczyły się dosłownie fruwać w wodzie, a czasem również w powietrzu.
Okay, so flying might be a stretch, but these ocean giants have been captured using their wings to launch themselves out of the water.
Nazywanie tego lotem to lekka przesada. Wiemy jednak, że te potężne ryby wykorzystują skrzydła, by wyskakiwać z wody. Badacze wciąż nie wiedzą dlaczego.
Researchers still don't know why. It might have something to do with their mating habits, or it could just be for fun.
Być może ma to coś wspólnego z ich obyczajami godowymi, a może jest tylko zabawą.
It sure looks like fun. Actually a little nervous.
Trochę się denerwuję, bo jeszcze nigdy nie pływałem z mantami.
I've never swum with manta rays before, seen them from the boat, seen them from the sky, but never actually jumped underwater.
Widywałem je z pokładu łodzi, a czasem również z góry. Nigdy jednak nie wskoczyłem pod wodę.
The first thing that gives a manta ray a big advantage in the ocean is their size.
Rozmiar daje mantom ogromną przewagę w oceanie.
They are huge.
To duże zwierzęta, co oznacza, że mają niewielu wrogów.
Their enormous size means they have very few predators.
W przeciwieństwie do mniejszych kuzynek nie posiadają też jadowitego kolca.
And unlike many smaller rays, these gentle giants don't possess a venomous barb. Because the manta ray is not dangerous, I'm going to jump in and swim beside them and observe their unique feeding behaviors.
Ponieważ nie są niebezpieczne, mogę z nimi popływać, obserwując niezwykły sposób żerowania. Czeka mnie przygoda.
This is going to be exciting.